Teraz głos zabierze pan poseł Andrzej. Nie ma pana. Pan poseł Andrzej Dera z klubu Solidarna Polska. Nie ma pana posła. Przystępujemy zatem do zadawania pytań. Zgłosiło się dwunastu państwa posłów. Czas na zadanie pytania ustalam na półtorej minuty. Pierwszy zabierze głos pan poseł Jan Kaźmierczak z klubu Platforma Obywatelska.
Panie Marszałku, Pani Minister, Wysoka Izbo. Zacznę od stwierdzenia, które jest tak oczywiste, że aż trywialne. Najlepszy program nie będzie skuteczny, jeżeli nie zapewnimy mu dwóch warunków. Po pierwsze, odpowiednio licznej grupy kompetentnych i zaangażowanych wykonawców. Po drugie, sprzyjającego środowiska społecznego, w którym ten program jest osadzony. A o obu tych czynnikach była już tutaj mowa, zarówno w sprawozdaniu z debaty na komisji, jak i wystąpienia państwa posłów, ale ja chciałbym dopytać o pewne rzeczy z tym związane. Nie jestem lekarzem, natomiast mam spory komfort, ponieważ jako poseł z Gliwic mogę korzystać z wiedzy i doświadczenia no, znakomitej jednostki, jaką jest Instytut Onkologii w Gliwicach, co zresztą zrobiłem. Przed kilkoma dniami rozmawiałem na przykład z panem profesorem Chorążym, który zwracał mi uwagę właśnie na kwestię pierwszą, o którą chciałbym dopytać, mianowicie sprawę kształcenia lekarzy onkologów. Czy można by prosić panią minister o ustosunkowanie się <clears throat> do tego i odpowiedzenie na pytanie, czy istnieje jakiś realny program no, dojścia do sytuacji, w której ta grupa wykonawców programu jest odpowiednio liczna i kompetentna? I druga sprawa. Była tutaj mowa o tym kłopocie z dotarciem do zainteresowanych badaniami, na przykład do pań, które nie mogą, nie chcą, nie wiedzą, że powinny się poddać badaniom. A wydaje mi się, że to, co też tutaj padło, czyli kwestia edukacji, mogłoby być rozwiązaniem tego tematu. Prawdopodobnie, gdybyśmy potrafili skutecznie w szkołach wdrożyć program oświatowy związany z tym tematem, to dzieci pewnie bardzo skutecznie przekonają mamy, babcie o tym, że warto się do programu dołączyć. Ja chciałbym tutaj pani minister przekazać pewien materiał, który dostałem. Jest to przewodnik dla nauczycieli przygotowany właśnie przez Polski Komitet Zwalczania Raka Oddział Gliwicki i powiedzieć, że wspólnie z panią Krystyną Szumilas, która obok tego, oprócz tego, że jest ministrem edukacji narodowej, jest posłem z Gliwic, zamierzamy w oparciu o ten materiał wdrożyć w gliwickich szkołach, czy w szkołach okręgu gliwickim taki pilotażowy program. Zobaczymy, jak to pójdzie. A w związku z tym to drugie pytanie dotyczy w zasadzie tego, jak Ministerstwo Zdrowia widzi możliwość edukowania młodych ludzi, także w aspekcie przełożenia tej edukacji młodzieży na przekonywanie starszego pokolenia o tym, że warto pewne rzeczy robić. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Głos ma pan poseł Czesław Hoc, Prawo i Sprawiedliwość.
Panie Marszałku, Panie Ministrze.